Jestem bardzo szczęśliwa, że możemy dzisiaj otworzyć tę wystawę retrospektywną profesora Duszka, który co prawda fizycznie od 30 paru lat nie jest obecny w Polsce, a tylko bywa, ale jego twórczość, jego projekty towarzyszą nam na co dzień. Codziennie wsiadając w metro linii 1, korzystamy z informacji, którą zaprojektował. Lecąc gdzieś z Polski polskimi liniami, patrzymy na logo, które zaprojektował. Wszyscy cykliści i miłośnicy sportu rowerowego niewątpliwie rozpoznają Romet, polską markę rowerową, to również jego znak. Osoby, które od lat oglądają wiadomości, na pewno z przyjemnością rozpoznają znaki dziennika projektowane przez profesora, a miłośnicy Old Cars chętnie popatrzą na projekty Fiata 125P i 126P, także pana profesora Duszka, więc to zaszczyt dla nas jako uczelni projektowej gościć go, a dla mnie ogromna przyjemność móc uczestniczyć w otwarciu tej wystawy zaprojektowanej przez Patryka Hardzieja na bazie wspaniałego archiwum profesora.
Wystawa przekrojowo pokazuje pracę Romana Duszka od najwcześniejszych realizacji z początku lat 60. po współczesne znaki, które projektował już w Stanach Zjednoczonych. Roman Duszek projektował w różnych okresach, w różnych częściach świata, tak więc mamy tutaj projekty francuskie, projekty amerykańskie, projekty polskie, no i oczywiście te najbardziej rozbudowane systemy, jak LOT, Victoria czy system informacji wizualnej metra w Warszawie.
Jest to bardzo rzadkie wydarzenie, bo jestem grafikiem tak zwanym użytkowym. Ja będę używał starej terminologii. Bardzo rzadko są wystawy indywidualne właśnie w tej dziedzinie. No, ja jestem nawet jakoś zaskoczony, bo przyjechać i widzieć, co się zrobiło na przestrzeni życia, to jest też duże wydarzenie, bo tego razem się nie widzi.
Mimo że te projekty bardzo często mają 30, 40, 50 lat, ciągle one są świeże i nam się podobają, z tego względu, że jest w nich pewna myśl i ich wykonanie także jest na poziomie mistrzowskim. Przez to, że każdy element, znak, najprostsza forma była rysowana ręcznie, ona nadal ma ten swój charakter, ma tą moc. Nic nie jest zrobione automatycznie, tak jak dzisiaj się bardzo często dzieje w świecie cyfrowym. Więc jeszcze bardziej doceniamy ten kunszt i rzemiosło projektantów tamtych czasów.